Siemaneczki, ziomeczki, ja jestem MaciejMalak, a dziś opowiemy sobie o pakiecie Darkfire. Zapraszam. Dobrze, zacznijmy od tego, jak wygląda ten pakiet Darkfire. Jest to zestaw trzech skinów, trzech plecaków, trzech kilofów i trzech malowań. Cena tego pakietu będzie się wahała od stu do stu dwudziestu złotych. A do sklepu wejdzie on piątego listopada. Dzięki Lukasowi siedem Yoshi na Twitterze poznaliśmy ikonki tych skinów. Wyglądają one tak. Natomiast Shina na swoim Twitterze udostępnił wygląd tych skórek w grze. Oglądajcie. Jeszcze tylko tak, przed końcem odcinka powiem, że doszukałem się jeszcze, że prawdopodobnie ten pakiet będzie posiadał jedną emotkę, ale nie wiemy, jak ją podglądnąć w grze. Ja już dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w przyszłości. Cześć.